5, 6, 7 i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, raz, i dwa. Będą krótkie.
I długie.
I krótkie. Okej. To był krok o kostkę. A dzisiaj chciałabym Was też nauczyć wykopów. Ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, chciałabym jeszcze raz przypomnieć slajdy właśnie. 5, 6, 7 i... Żagle, kociak. Żagle, kociak. Żagiel, kociak. Żagiel, kociak. I oddech pchnięcie. Odpychamy się. Odpychamy się. Odpychamy. Odpychamy. I będzie zwyczajny. A teraz na krzyż.
I kociak. I odpychamy, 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 odpychamy. I będzie żagiel. I dowolny. Żagiel. Dowolny. Żagiel. Dowolny. Ok. Więc taki tam sobie żagiel. Ja się jeszcze napiję. I zrobimy sobie wykopy. Czekaj. <laughs> Wykopy idą tak, że zaczynamy od lewej nogi. Stawiamy, przenosimy na nią ciężar ciała i wykopujemy prawą nogą, cofamy i dokładamy. I to samo od prawej. Raz i dwa i. I raz i dwa i. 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 To jest taka uproszczona wersja oceloto w tym kroku, ale musimy jeszcze o tym pamiętać. Ja sobie tutaj przyniosę picie, bo po prostu jeszcze przed tymi zajęciami kończyłam inne zajęcia. Poprzednie zajęcia i się zmęczyłam. Mam dzisiaj sok truskawkowy, w sensie koktajl truskawkowy. Trzeba pamiętać, żeby mieć oczywiście obciągnięte palce. I tak samo jak w okostkę, musimy na wykopie unieść się na stopie, Której stajemy. I trzeba pamiętać, żeby stopa, która robi wykop, jeszcze wykopywała tą spódnicę, czyli nie robimy tak, tylko tak. Trzeba o tym pamiętać, to jest dość ważne, ale tak musi być. No więc spróbujmy sobie. Lewa noga. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i. Na razie zwyczajnie. Raz i dwa i raz i dwa i hop, hop i hop i hop i hop i hop i hop i hop. A teraz z obciągniętymi palcami i z unoszeniem się i spróbujemy ze wszystkim, żeby, wiecie, to tak wyglądało ładniej. Raz i dwa i raz i dwa i raz i dwa i raz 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 i. I do tego oczywiście możemy sobie dołożyć ręce, ale spróbujmy na razie do muzyki bez rąk. Raz i dwa i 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 raz i dwa. Ta serbianka będzie dosyć szybka. Spróbujmy z serbianką trochę wolniejszą. Spróbujmy z moją ulubioną serbianką. Pana Korbakowa. I. Aha, to za to nie można zrobić. No tak. To nie, to jeszcze inaczej. Dobra, zrobimy tak. Puszczę Wanienok. Raz i dwa i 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 hop, hop, raz, hop i hop i hop i hop i hop i hop, hop i hop i hop, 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 hopa, hop. Okej. Tak już wszyscy mniej więcej zrozumieli, na czym polega ten krok, bo wanienok jest dosyć wolny, więc myślę, że wszyscy nadążyli. Możemy dodać ręce. Ręce mogą iść w różnych rodzajach. Mamy na przykład raz i, czyli ściągamy do naszego uda. Albo mogą iść na boki.
Albo mogą robić serduszka. Więc mamy różne kombinacje. Sami w domu możecie sobie też pokombinować. Ja mam zamiar Was nauczyć dzisiaj dwóch kombinacji, czyli do uda i na boki. Czyli zaczynamy od lewej nogi. Raz. Na i mamy ręce do swojej klatki piersiowej. Odkładamy.